Wędrujesz, o Matko, po świecie w fatimskiej figurze od lat. Do dzieci swych chętnie przybywasz, by w duszach zostawić swój ślad. Do dzieci swych chętnie przybywasz, by w duszach zostawić swój ślad. Ten ślad, który pełen jest mocy
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
do walki z szatanem i złem.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
I sercom więzionym wśród
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze.
nocy zwiastuje radosny już dzień.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba.
I sercom więzionym wśród nocy
Dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
zwiastuje radosny już dzień.
O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Ach mój Jezu, jakąż cierpisz w ostrej koronie, twarz najświętsza zakrwawiona, głowa wszystka przy Tobie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, bo Cię kocham.
Tajemnica trzecia. Cierniem ukoronowanie Pana Jezusa. Skierujmy nasze myśli do skarbca relikwii Kościoła, do całunu pogrzebowego, gdzie zostały ślady cierni i ran. Stało się to dla nas, na świadectwo wszystkim, którzy przechodzą obojętnie, pozostali milczący świadkowie, jakby zadumie, zadumieni wielkością tajemnicy. Bóg aż tak umiłował ludzi, aż tak ofiarował się dla nich, aby mogli żyć godnie i cieszyć się radością nieba. Pozwólmy naszej myśli adorować ślady miłości, która pozostała, aby nas prowadzić. Matko, udziel łaski łączenia cierpień psychicznych i duchowych z cierpieniami Pana Jezusa w cierniowej koronie.
Nie straszne ci żadne przeszkody, jak Sybir, kajdany i lęk. Twój blask jest silniejszy od nocy i skruszy kajdany i grzech.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Twój blask jest silniejszy od nocy i skruszy kajdany i grzech. I ciągle z Fatimy nas wołasz, podając różaniec do rąk, by serca w modlitwie jednoczył i pomógł przed Boży dojść tron, by serca w modlitwie jednoczył i pomógł przed Boży dojść tron.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Stacja czwarta, tajemnica czwarta, dźwiganie krzyża na Kalwarię. Skierujmy nasze myśli na uliczki Świętego Miasta. Droga krzyżowa, pamiątka, ślad, nadzieja, rachunek sumienia wobec Jezusa. Kłaniamy Ci się, wielbimy Ciebie. Dzięki Ci składamy w swoim imieniu oraz tych, których zbawienie jest nam bliskie. Przez miłosierdzie, przez krzyż, niech stanie się wszystko, co wynika z Twojej świętej woli. Matko, uproś łaskę naśladowania Pana, również wtedy, gdy nasza droga życia jest trudna i bolesna.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
szczególnie tym, O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Tajemnica piąta. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Skierujmy na chwilę myśl pod krzyż Jezusa. Stańmy w pokornej modlitwie i uwielbieniu razem z Maryją, Matką, z apostołem, który pozostał wierny, z krewną Maryi, która jej nie opuściła. Wiemy, że Twój krzyż odkupienia potrzebuje naszej bliskości, a nasze krzyże życia potrzebują Ciebie. Pozwól nam wytrwać przy Tobie teraz i w godzinie naszej śmierci. Patrzę na Twój krzyż, Jezu miłosierny, i ufam. Matko, spraw, by również moje ostatnie słowo było całkowitym oddaniem się w ręce miłosiernego Ojca.